Czym jest Szkoła Autoprezentacji i Kreacji Wizerunku przed kamerą i dla kogo ona jest? Dla kobiet i mężczyzn, dla osób, które chcą nauczyć się siebie przed kamerą. Chcą prezentować się dobrze przed kamerą, chcą czuć się dobrze przed kamerą, chcą mówić mocnym i wyrazistym głosem, chcą nauczyć się układać sobie struktury wypowiedzi, swoich wypowiedzi przed kamerą, tego, jak i od czego mają zacząć, co w środku, na czym skończyć. Chcą wykrzesać z siebie to, co mają najlepszego. Nie chcą się stresować, nie chcą się bać, chcą się dowiedzieć, w jaki sposób pracować ze sobą, aby ta kamera nie była straszna, żeby była przyjemna i żeby móc z nią pracować częściej. Jest to 5-modułowy program. Program, gdzie zaczynamy od aranżacji domowego, czy studia nagrań, czy też firmowego studia nagrań. Tam, gdzie chcesz nagrywać, tam, żebyś się nauczyła tego, w jaki sposób możesz to stworzyć bez wysokobudżetowego sprzętu. Niskobudżetowo, na każdą kieszeń, w taki sposób, jak poznać język pracy z kamerą, aby móc z kamerą współpracować dobrze i nagrywać w każdych warunkach. Drugi moduł to jest praca z głosem. To jest ćwiczenie naszego mocnego, wyrazistego głosu. Taki, którym posługujemy się lekko, łatwo i przyjemnie, ale który też wzbudza zaufanie, który powoduje, że nasze wypowiedzi są dużo bardziej wiarygodne, my się z nim dobrze czujemy. Trzeci moduł to autentyczna kreacja, czyli nauka siebie. Po warunkach tutaj jest praca, czyli wyciągamy to, co w nas drzemie. Wyciągamy do tego, żeby się czuć z samym sobą bardzo dobrze. Czwarty moduł to jest kreacja już przed kamerą. To jest ten moment, kiedy wychodzimy dalej, kiedy stwarzamy przestrzeń na to, żeby wybrać, co i jak przed kamerą pokazać, a czego nie. Tutaj uczymy się tego też, w jaki sposób chcemy to kreować i krok po kroku sukcesywnie do tego dochodzimy. I piąty moduł to jest video storytelling. Właśnie te struktury wypowiedzi, żeby nie zaczynać od przedstawiania się, jeżeli nie mówimy o naszej marce, tylko o produktach, żeby układać sobie wypowiedzi, czy też takie promocyjne, czy sprzedażowe, czy opowiadające o różnych zagadnieniach, które chcemy przedstawić. Te 5 tygodni to będzie 5 tygodni wspólnej pracy. Będą lekcje, będą moduły, tych lekcji jest sporo, będą zadania, można je wykonywać. Będzie wspólna praca też na spotkaniach, na live'ach, co tydzień będzie live, ale też w jednej z opcji jest praca ze mną w grupie. To jest praca masterclass, czyli zbieramy grupę, niedużą grupę, do 20 osób maksymalnie w grupie i tam co tydzień się spotykamy. Są zadania, ja je oglądam, każdej uczestniczki, każdego uczestnika, jeżeli też będą uczestnicy, oglądam, spotykamy się co tydzień we wspólnej grupie i robimy analizę. Analizę tych konkretnych zadań, które przesłaliście, żeby to nie było tylko teoretyczne, ale żeby rzeczywiście była moc właśnie wdrażania i ćwiczenia, a nie tylko teorii.
Jeżeli masz pytania, to zachęcam. Jeżeli masz świadomość tego, że już jesteś gotowa, już jesteś gotowy, to też zachęcam do udziału, do uczestnictwa. Będziemy naprawdę intensywnie pracować, ale też dobrze się bawić. Do zobaczenia.